A co by było, gdybyś przyjął takie przekonanie, że każde życiowe doświadczenie niesie ze sobą coś dobrego, coś wartościowego? Mówię Ci, o ile łatwiej byłoby przeżywać szczególnie te trudne chwile, wyzwania, te kłopoty, każdą trudną sytuację, która staje nam na drodze, cokolwiek złego by się działo. Jeżeli nauczymy się tej zdolności wyszukiwania w każdym doświadczeniu czegoś wartościowego, zmienia się nasza cała perspektywa widzenia świata. I wtedy nasze myśli nie biegną, nie koncentrują się na tym właśnie, co trudne, co wymagające, co powoduje nasze zmęczenie, co jest naszym uciążeniem, tylko po prostu szukają na przykład kreatywnych rozwiązań, dostrzegają małe radości, potrafią wykrzesać z nas wdzięczność za wszystko to małe, dobre, co nas spotyka. No właśnie, przyjmij taką perspektywę, że w każdym doświadczeniu życiowym jest coś dobrego, coś wartościowego. Wtedy nauczysz się to znajdować i na pewno cała Twoja perspektywa życia, szczególnie w tych trudnych momentach, zmieni się całkowicie.